Nazywam się Wiktor Sętkowski, a to jest kolejny odcinek podcastu CzyToBezpieczne. Jeśli często korzystasz z internetu, istnieje duża szansa, że słyszałeś o wirtualnych sieciach prywatnych. Wirtualna sieć prywatna, VPN, zabezpiecza Twoje dane i prywatność. Może chronić Cię, jeśli łączysz się z internetem przy użyciu publicznych sieci Wi-Fi. Będzie też skutecznie zapobiegać monitorowaniu Twojego połączenia przez dostawcę usług internetowych i pomóc Ci ominąć ograniczenia lokalizacyjne nakładane przez dostawcę internetu lub dostawcę usług, z których chcesz korzystać. Jeśli nie wiesz, czym jest VPN, już tłumaczę. Odwiedzając stronę internetową lub używając dowolnej usługi w sieci internetowej, Twój komputer, telefon czy tablet łączy się poprzez infrastrukturę dostawcy internetu z docelowym serwerem. Jeśli jesteś na lotnisku lub w hotelu, nigdy nie możesz mieć pewności, że nikt nie podsłuchuje tej cyfrowej komunikacji. W przypadku używania VPN Twoje połączenia są przekierowywane i w całości przechodzą przez zdalny serwer, wcześniej będąc odpowiednio zaszyfrowane. Normalnie, gdy chcesz uzyskać dostęp do strony internetowej, Twój dostawca usług internetowych odbiera żądanie i przekierowuje Cię do miejsca docelowego. Gdy używasz VPN, Twoje żądanie najpierw jest szyfrowane i trafia na zdalny serwer VPN, zanim dotrze do miejsca docelowego. Dostawca usług internetowych nie widzi, z jakim serwerem docelowo chcesz się połączyć. Nie jest też w stanie odszyfrować takiej komunikacji. Przede wszystkim VPN ukrywa Twoje dane przed nieautoryzowanym dostępem. Dane są szyfrowane, co jest arcyważne, gdy chcesz uchronić swój ruch internetowy i zminimalizować swój ślad online. Dzięki stosowaniu VPN Twój dostawca usług internetowych nie będzie w stanie pokazać nikomu historii Twojej aktywności w sieci. Nie będzie, bo nie ma do niej dostępu. VPN ukrywa też Twoją geolokalizację. Serwer docelowy odbierający Twoje żądanie nie widzi Twojego prawdziwego adresu IP. Łącząc się z VPN, otrzymujesz nowy adres, który należy do serwera VPN, tego, z którym się łączysz. To znacznie zwiększa Twoją prywatność online, utrudnia wszystkim pozyskanie informacji na temat tego, z jakiego miasta czy kraju przeglądasz strony. Ukrycie Twojej lokalizacji pozwala Ci też na korzystanie z zasobów niedostępnych w Twoim kraju. To powszechna praktyka, chociaż nie do końca uczciwa. Będąc na wakacjach za granicą, chcesz obejrzeć mecz przez streaming, z którego codziennie korzystasz, ale niestety zamiast meczu możesz zobaczyć komunikat: ta usługa nie jest dostępna poza terytorium Polski. Co zrobić? Wystarczy połączyć się z VPN, wybrać polską bramę i wszystko działa. To nie do końca uczciwe, wiem, dlatego oczywiście nie zachęcam. Informuję tylko, że można. W końcu gdyby to było złe, Bóg inaczej stworzyłby świat, prawda?
Wszystko fajnie, VPN to świetna rzecz, ale co jeśli powiedziałbym Ci, że nie wszystkie VPN-y są stworzone tak samo? Tanie lub darmowe VPN-y są niebezpieczne i oferują fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Darmowe VPN-y są darmowe, więc jakoś muszą zarabiać. Jak? Sprzedają Twoje dane dla zysku. Ochrona danych powinna być podstawową funkcją VPN, a darmowe VPN-y bardzo często narażają Twoją prywatność po to, żeby zarabiać. Według raportu opublikowanego przez University of New South Wales i University of Berkeley, spośród 283 darmowych VPN-ów oferowanych w sklepie z aplikacjami Google, 84% nie dba o prywatność danych użytkowników, 18% w ogóle nie szyfruje danych, 38% zawiera złośliwe oprogramowanie lub malvertising, a 80% prosi klientów o dostęp do wrażliwych danych. Poza tym niemal wszystkie darmowe VPN-y mają ograniczoną przepustowość. Jeśli chcesz codziennie używać VPN, bo zależy Ci na bezpieczeństwie i prędkości połączenia, to niestety darmowe opcje raczej odpadają. Większość darmowych dostawców VPN ma raczej słabą infrastrukturę, ponieważ serwery są drogie w utrzymaniu. W znacznej części przypadków darmowe VPN-y nie zapewniają takiego samego poziomu bezpieczeństwa jak ich płatne odpowiedniki i oferują słabą ochronę Twojej aktywności online. Niektóre mogą mieć słabe szyfrowanie lub stosować podejrzane praktyki, takie jak wstrzykiwanie reklam i trackerów, co naraża Twoją prywatność online na ryzyko. Więc wybierając VPN, pamiętaj o kilku kluczowych czynnikach. Po pierwsze, sprawdź, czy wybrany przez Ciebie VPN jest niezawodny. Sieć VPN powinna zawierać silne funkcje bezpieczeństwa, takie jak szyfrowanie i ukrywanie adresu IP. Przed zapisaniem się do usługi lub zakupem abonamentu poczytaj opinie w internecie, aby upewnić się, że wybrany przez Ciebie VPN rzeczywiście będzie chronić Twoje dane. Po drugie, sprawdź, jak szybka jest ta usługa. Znaną i często nieuniknioną częścią korzystania z VPN jest to, że Twoja prędkość internetu może widocznie ucierpieć. Jeśli prędkość jest dla Ciebie priorytetem, rozważ przetestowanie przez krótki okres tej usługi. Sporo dostawców VPN oferuje darmowe kilkudniowe testy. Po trzecie, jeśli prywatność jest najważniejsza, dowiedz się, czy wybrany dostawca VPN nie gromadzi i nie loguje żadnych informacji na temat tego, co ich użytkownicy robią w internecie za pomocą ich usługi. Dowiedz się też, skąd pochodzi dostawca i gdzie ma swoją siedzibę. Pamiętaj, że z momentem łączenia się z VPN będziesz temu dostawcy przekazywał cały swój ruch internetowy. Zaufanie do wybranej przez Ciebie firmy to najważniejsza sprawa. To już 10. odcinek naszego krótkiego podcastu. Jeśli podoba Ci się to, co robimy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, a w komentarzach koniecznie daj znać, jakie tematy powinniśmy poruszyć w kolejnych audycjach.